Do you know?
Yo, siemanko, ja jestem Shadow, a to jest kolejny odcinek z FIFA World. Będzie on się trochę różnił od poprzednich, ponieważ jest to filmik konkursowy. E, tak w skrócie objaśniam wam zasady i na czym on będzie polegał. Postanowiłem zrobić e, e, taki mały dosyć konkurs, e, bez żadnej okazji, tak po prostu. E, zasady są dosyć proste, wystarczy być moim widzem i e, zalajkować mój fanpage. E, link macie w opisie pod tym filmikiem. E, co jeszcze? Mm, Nagrodą główną będzie trzydzieści tysięcy coinsów e, w fifie World. E, Spytacie się pewnie, na czym on będzie polegał. Zasady są dosyć proste. Mm, A konkurs będzie polegał po prostu na tym, że trzeba będzie obstawić e, wynik meczu trzeciej kolejki Ekstraklasy pomiędzy Lechem Poznań a Wisłą Kraków, który odbędzie się w niedzielę o bodajże osiemnastej. Więc wyniki będą albo w niedzielę w nocy, albo w poniedziałek rano. Eee, I co jeszcze? A, na przykład e, jak zdarzy się taka, taka sytuacja, że na przykład dwie osoby poprawnie obstawią wynik, to e, główną nagrodę zgarnia osoba, która wcześniej obstawiła dobry wynik. Czyli na przykład ktoś po, e, po dodaniu tego filmiku przeze mnie obstawi e, po dwóch minutach na przykład dobry wynik w komentarzu, e, a ktoś na przykład jeden dzień po, ty, e, po dodaniu filmiku obstawi też ten sam wynik, to wygrywa oczywiście osoba, która pierwsza obstawia wynik. Ale dla tej drugiej osoby też, też, jakoś, też jakaś nagroda będzie, więc nie martwcie się, obstawiajcie e, nawet w niedzielę tam bezproblemowo. Każdy może trafić. E, jeszcze na przykład będzie trzecia osoba, też coś dla niej przewiduje, więc bez problemu. E, jak widzicie, mam tu jeszcze siedemdziesiąt jeden tysięcy coinsów i weszłem sobie przed chwilą do sklepu, patrzę, są paczki za pięćdziesiąt tysięcy, więc otworzymy sobie jedną paczkę, a co tam? Zobaczymy. pięćdziesiąt tysięcy, tak. Co tu mamy? Co tu mamy? Cavani, o, Rodriguez z tego, e, już w Realu. Błaszczykowski, Piszczek, jakiś Luj, Paulinho, Klisi, e, Domizi, tu jakieś syfy. O tego typa już trafiłem w tamtym pack openingu, więc, <laughs> więc zaraz kiksa zrobimy. Dobra. No i co? W tym odcinku byłoby to na wszystko. Wiecie, co macie robić. W komentarzach piszcie, jaki wynik meczu obstawiacie. Wyniki w niedzielę w nocy raczej, więc życzę każdemu powodzenia. To było na tyle. Na razie trzymajcie się.